Cześć, witajcie, ja jestem nexti. Jak sami widzicie, jest noc, a ja będę dzisiaj zwiedzał opuszczony pałac, który znajduje się za, mo- za moimi plecami. E, jeszcze nigdy nie robiłem urbexa w nocy, więc jest to coś nowego. E, więc mam nadzieję, że wam się odcinek spodoba. Możecie zostawić łapkę w górę, za same chęci chociażby. E, jest to pałac, który został wybudowany w tysiąc osiemset dwudziestym roku. I charakterystyczną rzeczą dla tego, zega-, e, <laughs> dla tego pałacu jest zegar, który widzicie w tle, gdzie czas się tam po prostu zatrzymał. Jeszcze chciałbym was na początku poinformować i przeprosić jednocześnie za to, że podczas filmu słychać takie dudnienie, a to dlatego, że źle przymocowałem mikrofon do aparatu i był on luźny i no, więc przepraszam za to i życzę miłego oglądania. Od frontowej strony możemy zobaczyć, e, ten zegar i pokazuje, na której godzinie on się zatrzymał. Jest to no, coś około szóstej. Mam nadzieję, że jest tu jakieś wejście do środka, bo nie jestem tego pewien. Nigdzie na internecie nie znalazłem żad-, żadnego filmiku, czy też zdjęć, żadnych informacji też, od której strony mogło być wejście. E, ale jak ten odcinek się pojawił na kanale, to znaczy, że wejście gdzieś musi być. Tu są kraty, więc tutaj raczej nie da się wejść. Budynek ten znajduje się blisko ulicy Ruchliwej, więc, y, jestem bardzo widoczny, szczególnie z tym panelem ledowym. O, chyba tu, chyba tu będzie możliwe wejście. Muszę się tu tylko wyspinać. Na dzisiejszą eksplorację wziąłem tylko aparat. GoPro nie wziąłem, więc to też będzie taki, taki testowy odcinek ze strony technicznej. Okej, dobra. <laughs> Jesteśmy w pałacu. Uff. Tak jak mówiłem na początku, budynek powstał w tysiąc osiemset dwudziestym roku, więc szmat czasu temu. E, i zamieszkiwali tutaj właściciele, e, dóbr pszczyńskich. A w latach dziewięćdziesiątych, o, tam chyba jakieś gniazdko od ptaka jakiegoś. A w latach dziewięćdziesiątych e, funkcjonowała tutaj placówka, e, gminna. E, resztę wam historii opowiem później.
Dobra, zwiedzimy sobie najpierw podziemia. Zobaczymy, co tam się znajduje. Jeszcze na samym starcie chciałbym was poinformować, że zwiedzając takie budynki nie mam na celu dewastacji ich, tylko zwiedzenia, więc nie kradnę i nie niszczę niczego, czego zwiedzam. Tu jak widzę są na razie same puste pomieszczenia. Tu są jakieś drzwi, możliwe, że jakieś boczne wyjście. Jest trochę zimno, bo już jest koniec listopada, gdy to nagrywam. E... O, co to mogło być? Chyba jakiś piec. Tak mi się wydaje. O, tu są, tam w tym okienku są schody frontowe. Ale drzwi były zamknięte. Przynajmniej zabarykadowane. O, to chyba była jakaś toaleta. Wow. Niesamowite, jak tutaj pajączyny sobie zrobiły, jak sobie urządziły po prostu. Nie wiem, czy to widać na kamerze, ale wisi tutaj pełno pajęczyn. O, tu nawet znajduje się pająk, który e, zgrzybiał. Po prostu dopadł, dopadła go jakaś infekcja i został zainfekowany grzybem. <laughs> Już nieraz takiego pająka widziałem na urbexach. Jest to ciekawa sprawa. <clears throat> Oj, widzę, że tych pająków jest o wiele więcej tutaj. Dobra, nic, idziemy dalej, bo to... Hmm, tu są jakieś schody. A, to są te, przez które wchodziłem. Więc... Y... Tu też jest jakiś garaż chyba. Dobra, nie wiem. O kurde. No tego to się <laughs> przestraszyłem. Ja pierdzielę. Jest to chyba kot. Wysuszony kot. Nie będę tego pokazywał z bliska, chociaż i tak już dużo pokazałem. No, przerażający widok. Aż się przestraszyłem. Sam jeszcze urbexa nie robiłem w nocy, więc jest to mój pierwszy raz. Ech. Tu są dosyć ciekawe schody.
Okej. Jesteśmy na pierwszym piętrze, na górnym piętrze i z tego co mi wiadomo, jest tutaj jeszcze strych. Tam jest chyba... A, co tu jest? Okno wybite. Chyba na stronę frontową. Sufit się troszkę wali już, chociaż i tak y, pałac ten nie jest w złym, aż tak złym stanie. No faktycznie, no może nie jest w jakimś idealnym, lecz naprawdę widziałem w gorszym stanie już nie jeden budynek, który zwiedzałem. E, może wam opowiem co nieco o tej historii już, zanim udam się na strych. Gdy gmina była właścicielem tego obiektu, postanowiła ona sprzedać go osobie prywatnej. Takowa osoba się znalazła i chciała zrewitalizować cały ten ośrodek na rzecz działalności gospodarczej. Został nawet wymieniony dach oraz zrobiony częściowy remont elewacji, który mogliście zobaczyć na dole, te nowe karton gipsy chociażby. Lecz budynek miał niestety jedną wadę, a miał problemy z szkodami górniczymi, które tutaj były. Więc ostatecznie spółka węglowa wykupiła ten, tą nieruchomość dlatego, żeby nie płacić e, odszkodowania za wyrządzone szkody górnicze, które by sięgały wysoko. <laughs> Dobra, więc tu są te schody, czy to schody albo drabina. Nie, no raczej to drabina nie jest, ale schody też jakieś mega pionowe są. Prowadzą na strych. A na strychu nic się nie znajduje. Jest to pusta przestrzeń. I nic poza tym. O, tu jest coś, jakieś pomieszczenie chyba. O, to jest maszynownia tego zegaru, który widzieliśmy z zewnątrz. A tam dziura na dół, <laughs> więc tam nawet nie podchodzę. Tu sądząc po kafelkach była łazienka. <clears throat> A tutaj, jak wam, jak wam mówiłem wcześniej, wszędzie karton gipsy. Budynek był szykowany pod remont.
Tu jeszcze niekiedy możemy natrafić na fragmenty starej tapety, która tutaj była. No jak sami widzicie, no budynek za dużo rzeczy w środku nie ma. Za ciekawych. Prezentuje się on ładnie z zewnątrz, tego nie można zaprzeczyć. Schody też ma ładne, ale tak to żadnych artefaktów to tutaj za bardzo nie ma. Tutaj mamy jeszcze te główne drzwi, które prowadzą na zewnątrz. O, a naprzeciwko nich znajduje się... A, to jest po prostu, to była raczej taka główna sala, największa. No niestety, jak sami widzicie, są tu same te karton gipsy przyszykowane do remontu. E, dlatego też, no, nie ma tu za bardzo rzeczy. Tutaj farba schodzi niemiłosiernie z tych drzwi, co pokazuje, ile lat upłynęło od opuszczenia tego budynku. A tego wam jeszcze nie mówiłem, ponieważ budynek jest opuszczony ponad dwadzieścia lat już i po prostu niszczeje. Budynek raczej też nie będzie remontowany przez te szkody górnicze, o których wam mówiłem. A co do szkód górniczych, to chyba to jest nie ślad tych szkód właśnie. Tutaj podłoga jest popękana. E, nie wiem jak ściany, bo no, są one obłożone, więc nie wiem, w jakim one były stanie. Tutaj co jest? Aha, tu jest jakieś... No nie wiem, coś sobie. Tu też jakaś wanna. O, ładne kafelki nawet. O, to co? Nie wiem, co to mogło być. Wow, dużo pająków na ścianie. <laughs> Wszędzie tu jakieś pajęczyny są. To by było raczej tyle z tego materiału, bo no, wszystko już tu zwiedziłem, więc będę kierował się w stronę wyjścia. E, więc mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Nie jest to jakieś super sensacyjne, nie wiadomo co, ale warto było tu przyjechać. Możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję właśnie. Zostawcie subskrypcję, bo dużo osób jeszcze nie subskrybuje mojego kanału. Ponad dziewięćdziesiąt procent <laughs> oglądających, więc byłoby mi miło. <laughs> A ja już idę do domu.
Więc dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się. No i do zobaczenia.